Siemanko, pozdrawiam wszystkich. A ty, Robert? No właśnie.
Yo! A.
No właśnie, teraz jemy śniadanie, jak to widać. No nie każdy się <laughs> budził po wczorajszym.
Coś wam pokażę ogólnie. Widzicie coś takiego? No.
No właśnie, trochę zabalongowaliśmy, wiadomo. No i co mogę powiedzieć? Ja na przykład jeszcze ledwo żyję, bo słychać nawet po mnie po gardle, bo mam rozjechane. Piję herbatkę, bo próbuję do siebie dojść, ale nie wiem, czy dojdę. Więc yy, to, co się dowiedziałam, to jest naprawdę fajne. Dowiedziałam się, że mnóstwo komentarzy i mnóstwo głosów mamy.
Hejka, co tam słychać? U nas po śniadanku teraz ktoś pójdzie po piwko.
Naprzeciwko, tam jest bar, wypijemy sobie po piwko.
Trzeba zapalić.
O, najlepiej. A trzeba było, <laughs> trzeba mi czegoś innego, ale nie ma tej drugiej opcji. Jak to się mówi? Druga opcja, czyli jaranie.
Ojej, po melanżu masakra.
O, to zobaczyć, wiesz kiedy. Jak ja będę wyglądać po meczu. Jak będę się wydyrnać piłką. Przecież...
No i co tam jeszcze? Trzeba zobaczyć, jak tam wyszły nasze fotki różnego rodzaju, które wstawialiśmy wczoraj.
O.
No i ogólnie
Ogólnie zapraszamy wszyscy do nas na nasz kanał, który jest oficjalnie, jak mówiłem wczoraj, że robimy w trójkę.
zapraszamy.
No, to jest nowa popularność.
To jest to, co mówiłem. Najpierw to u nas było, wchodzi jedna osoba, czyli w trójka wchodzi i zaczynamy śmieszne robić filmiki w takim sensie z komórkiem. Jak kto nie chce oglądać, to ja powiedziałem, nie musi wchodzić.
To jest jego sprawa.
Ale uwierzcie to, że żałujcie to, co było w piątek z nami na żywo.
O. No, no.
Pozdro.